Serdecznie zapraszamy na przedłużony weekend ze skokami narciarskimi. Okazja jest potem wyjątkowa, dlatego że po raz pierwszy w siedemdziesięcioletniej historii prób przedolimpijskich w skokach narciarskich te próby zostaną rozegrane nie zimą, kiedy to zazwyczaj takie zawody się odbywają, tylko latem na Igielicie. Jak zapewne Państwo pamiętają, próba przedolimpijska przed zmaganiami na skoczni Trampolino del Ben w Predazzo miała zostać rozegrana w styczniu tego roku, ale z uwagi na to, że prace przygotowawcze skoczni przedłużały się odrobinę, kibice skoków mieli weekend wolny. Tym razem jednak y, możemy przekonać się o prawdziwości powiedzenia, że co się odwlecze, to nie uciecze i po raz pierwszy będzie to letnia próba na Igielicie. Jedzie oczywiście reprezentacja Polski w silnym składzie. Jadą w bardzo silnych składach także dominujące w minionych sezonach reprezentacje skoczków. Zatem będzie okazja przyjrzeć się zawodnikom, którzy zapewne podczas zmagań olimpijskich, które rozegrane zostaną w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, będą walczyć o medale. My trzymamy kciuki za biało-czerwonych, przypominając, że to właśnie w tym miejscu w dwa tysiące trzynastym roku Adam Małysz sięgnął po dublet na Mistrzostwach Świata, że dziesięć lat później właśnie w tym miejscu swój pierwszy złoty medal wielkiej światowej imprezy wywalczył Kamil Stoch indywidualnie, a drużyna sięgnęła po pierwszy medal na takich zawodach i w tej drużynie skakali obok Kamila Stocha Maciej Kot, Piotr Żyła i Dawid Kubacki. Zobaczymy tę czwórkę plus Aleksandra Zniszczoła podczas zawodów letniego cyklu Grand Prix w czwartek, w sobotę i w niedzielę. Serdecznie zapraszamy na transmisję do Eurosportu.